Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w czwartek. Za chwilkę zerkniemy, jak reagują i zachowują się topowe indeksy zagraniczne po tych wczorajszych danych płynących prosto ze Stanów. Zobaczymy również, co się dzieje ciekawego na rynku krypto i podsumujemy dzisiejszą sesję na G P W, bo tam pewnie również ciekawie po wczorajszej dużej podwyżce stóp procentowych. Rozpoczniemy tradycyjnie od przekroju informacji, które przygotowałem dla Ciebie prosto z bankiera. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania i startujmy od razu od pierwszych istotnych informacji. Fed ogranicza dodruk pieniądza, stopy bez zmian. Bank Centralny Stanów Zjednoczonych zdecydował o ograniczeniu tempa skupu aktywów Q E o piętnaście miliardów dolarów miesięcznie. Stopa funduszy federalnych pozostała bez zmian na poziomie bliskim zera. Federalny Komitet Otwartego Rynku F O M C podjął decyzję o ograniczeniu skupu obligacji skarbowych o dziesięć miliardów dolarów miesięcznie oraz obligacji skarbowych o pięć miliardów miesięcznie. Oznacza to, że skala ilościowego poluzowania polityki monetarnej Q E została zmniejszona ze stu dwudziestu miliardów do stu pięciu miliardów dolarów miesięcznie. Decyzja była zgodna z oczekiwaniami większości ekonomistów. Co więcej, skala Q E zostanie zredukowana także w grudniu, również o kolejne piętnaście miliardów dolarów. Oznacza to, że od grudnia Fed będzie skupował obligacje skarbowe za sześćdziesiąt miliardów dolarów miesięcznie oraz dług hipoteczny za trzydzieści miliardów dolarów miesięcznie. F O M C zakłada też, że dalsze redukcje Q E zapewne będą właściwe także w kolejnych miesiącach. No i za chwilę zobaczymy, jak to wpłynęło na te topowe indeksy zagraniczne. Lećmy dalej. Funt osłabia się po decyzji Banku Anglii. Bank Anglii zdecydował w czwartek o utrzymaniu głównej stopy procentowej na rekordowo niskim poziomie jednej dziesiątej procenta, mimo prognoz, że inflacja, która już teraz jest wysoka, w nadchodzących miesiącach może sięgnąć nawet pięciu procent. Kurs funta zniżkuje o dziewięćdziesiąt cztery setne procenta. We wrześniu roczna stopa inflacji w Wielkiej Brytanii wynosiła trzy i jedna dziesiąta procenta, co było nieznacznym spadkiem w stosunku do poziomu z sierpnia, wtedy wynosiła trzy i dwie dziesiąte procenta, który był z kolei najwyższym od ponad dziewięciu lat. Jednak w związku z rosnącymi cenami energii i paliw analitycy są pewni, że październikowy poziom inflacji będzie jeszcze wyższy. Lećmy dalej. Czechy. Potężna podwyżka stóp procentowych. C N B znów zaskoczył. Narodowy Bank Czech po raz czwarty z rzędu podniósł stopy procentowe. Nasi południowi sąsiedzi ponownie potężnie zaskoczyli rynek, dokonując podwyżki znacznie wyżej od oczekiwań. Decyzją Narodowego Banku Czech referencyjna stopa procentowa została podwyższona z półtora procenta do dwa i siedemdziesiąt pięć setnych procenta. Również o jeden i dwadzieścia pięć setnych punkta procentowego wzrosła stopa lombardowa do trzy i siedemdziesiąt pięć setnych procenta, natomiast stopa dyskontowa wzrosła z pół procenta do jeden przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procenta. Ostra podwyżka stóp procentowych wywindowała je daleko powyżej poziomu obowiązującego tuż przed pandemią. Po raz ostatni stopy procentowe w Czechach były wyższe w dwa tysiące ósmym roku. Do obecnego poziomu czeskie władze monetarne doszły wyjątkowo szybko. I jeszcze w czerwcu podstawowa stopa procentowa wynosiła, no teraz już można powiedzieć, zaledwie dwadzieścia pięć setnych procent. No to widzimy, że nie tylko u nas dramat rodzin, w Czechach to już pogrom tych wszystkich, którzy mają potężne kredyty. Lećmy dalej. Stopy znowu w górę. Jak to wpłynie na raty kredytów? No właśnie. Od ostatniej podwyżki stóp procentowych minął miesiąc. W tym czasie wskaźnik WIBOR trzymiesięczny wspiął się o ponad pół punkta. Listopadowa decyzja Rady Polityki Pieniężnej oznacza, że kredytobiorców czekają kolejne podwyżki rat. Poniżej w zestawieniu mamy porównanie wysokości raty równej przed i po zmianie stopy procentowej, marża dwa punkty, okres spłaty dwadzieścia pięć lat i teraz możesz sobie zobaczyć, jaka jest różnica raty przed podwyżką i raty po podwyżce. Tak więc dramat rodzin właśnie się zaczyna, a pewnie to nie jest ostatnia podwyżka stóp procentowych, która nas czeka. Lećmy dalej. Po decyzji R P P oprocentowanie kart kredytowych w górę. Podwyżka stóp procentowych N B P przełoży się nie tylko na wyższe raty kredytów hipotecznych i potencjalnie wyższe oprocentowanie depozytów. Automatycznie rośnie także maksymalne oprocentowanie kredytów konsumenckich. Najszybciej odczują to posiadacze kart kredytowych. Ich oprocentowanie w większości przypadków wzrosło właśnie do dziewięć i pół procenta. No właśnie, lećmy dalej. Światowe ceny żywności wciąż szybko rosną. Realnie jest już rekordowo drogo. Październik był kolejnym miesiącem szybkiego wzrostu cen płodów rolnych na świecie. Po uwzględnieniu spadku siły nabywczej pieniądza pobity został rekord sprzed dekady. Żywność jest już rekordowo droga. Globalny indeks cen żywności w październiku tego roku ponownie wzrósł, tym razem nominalnie do najwyższego poziomu od dziesięciu lat, poinformowała Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa. Indeks F A O przyjął w minionym miesiącu wartość sto trzydzieści trzy i dwie dziesiąte punkta wobec sto dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte punkta we wrześniu. Rewizja z poprzednio sto dwadzieścia osiem i pół punkta. W ujęciu miesięcznym wskaźnik ten podniósł się o trzy procent, zaś względem października ubiegłego roku był wyższy aż o trzydzieści jeden i pół procenta. Lećmy dalej. Ponad czterdzieści krajów, w tym Polska, podpisało deklarację odejścia od węgla. Ponad czterdzieści krajów, w tym Polska, zobowiązało się w czasie trwającej w Glasgow konferencji klimatycznej C O P dwadzieścia sześć do odejścia od węgla, ogłosił w czwartek rząd Wielkiej Brytanii.
Sygnatariusze porozumienia zobowiązali się do zaprzestania wszelkich inwestycji w nowe elektrownie węglowe w swoim kraju i za granicą. Zgodzili się również na stopniowe wycofanie się z energii węglowej w latach dwa tysiące trzydziestym w przypadku największych gospodarek oraz w latach dwa tysiące czterdziestym w przypadku biedniejszych krajów, poinformował brytyjski rząd. IKEA podniesie ceny. Czas na tanie zakupy do końca roku. Zakupy w IKEA droższe? Najprawdopodobniej już w przyszłym roku przyjdzie nam zapłacić więcej za akcesoria i meble szwedzkiego koncernu. Przyczyna jest taka sama jak w przypadku innych międzynarodowych firm, zakłócenia w łańcuchach dostaw. Lećmy dalej. Allegro uruchomiło pierwsze automaty paczkowe własnej sieci. trzeciego listopada wystartowały dostawy do zielonych automatów paczkowych od Allegro. Obecnie korzystać mogą z nich mieszkańcy Warszawy, ale sieć zapowiada, że w ciągu kilku dni maszyny staną także w innych miastach Polski, między innymi w Łodzi, Poznaniu, Katowicach, Wrocławiu czy Toruniu. Docelowo mają znaleźć się one także w mniejszych miejscowościach. Do dyspozycji kupujących jest na razie sześćset automatów, jednak Allegro zapowiada, że do końca przyszłego roku postawi ich co najmniej trzy tysiące. Popatrzmy na to, mamy wyniki banków. Zysk netto grupy banku P K O S A w trzecim kwartale tego roku wzrósł do sześćset trzydzieści i osiem dziesiątych miliona z poprzednio trzysta siedemdziesiąt i dziewięć dziesiątych miliona. Zysk banku okazał się zgodny z oczekiwaniami rynku, który spodziewał się, że wyniesie on sześćset osiemnaście i dziewięć dziesiątych miliona. Po trzech kwartałach tego roku zysk netto grupy banku P K O wzrósł do jeden i czterdzieści osiem setnych miliarda złotych z poprzednio dziewięćset szesnaście i sześć dziesiątych miliona. Lećmy dalej. Zysk netto grupy I N G w trzecim kwartale tego roku wzrósł do sześćset trzydzieści osiem i cztery dziesiąte miliona z poprzednio czterysta czterdzieści dwie dziesiąte rok wcześniej. Wynik okazał się czternaście procent wyższy od oczekiwań rynku na poziomie pięćset pięćdziesiąt siedem i dziewięć dziesiątych miliona. Zysk netto w trzecim kwartale wzrósł czterdzieści pięć procent rok do roku i cztery procent kwartał do kwartału. A to dopiero początek przy takich gwałtownych wzrostach stóp procentowych, jeżeli chodzi o zyski banków. mBank. Docelowy poziom stóp procentowych w Polsce może zależeć od najbliższych zaskoczeń inflacyjnych. Kolejne podwyżki stóp procentowych mogą nastąpić na każdym kolejnym posiedzeniu R P P, a ich docelowy poziom może zależeć od zaskoczeń inflacyjnych w najbliższych miesiącach, uważają ekonomiści mBanku komentujący wyniki listopadowego posiedzenia R P P. A właśnie wczoraj pojawiła się ankieta, w której mogłeś odpowiedzieć również, co Ty sądzisz odnośnie podwyżki stóp procentowych. Tak więc przejdźmy sobie na kartę społeczność w tym momencie i zobaczmy, jak jeszcze nie miałeś oddawać okazji tutaj głosu, to zapraszam Cię, abyś właśnie to zrobił, bo mamy trzysta jedenaście oddanych głosów. I pytanie, stopy procentowe rosną, jak to oceniasz? Pozytywnie aż sześćdziesiąt siedem procent głosujących, negatywnie dwadzieścia jeden procent. Nie ma zdania sześć procent, jest mi to obojętne sześć procent. Tak więc możesz tutaj wbić i oddać swój głos i wyrazić zdanie, co sądzisz o tych podwyżkach stóp procentowych.
Zanim przejdziesz dalej, dzięki, że tutaj jesteś, subskrybujesz kanał, wrzucasz łapę w górę, jesteś na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, a jak jesteś tutaj pierwszy raz, to pamiętaj o tej najprostszej formie podziękowania za czas i materiał, jaki specjalnie dla Ciebie tworzę. Wrzucaj łapę i lecimy dalej. Asbis spodziewa się wzrostu przychodów i zysków w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Asbis zakłada wzrost przychodów i zysków w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Grupa nie widzi powodów, by rentowność miała spaść w kolejnych kwartałach, poinformował dyrektor do spraw relacji inwestorskich i ryzyka. Przygotowujemy obecnie budżet na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i nie jest to tajemnicą, że mierzymy wyżej niż w tym roku, zarówno w kontekście przychodów, jak i zysków. Nie jest tak, że zakładamy brak wzrostu w przyszłości. Asbis prognozuje od dwa i dziewięć dziesiątych do trzy i jedna dziesiąta miliarda dolarów przychodów i od siedemdziesiąt jeden do siedemdziesiąt cztery miliony dolarów zysku netto. Po trzech kwartałach tego roku przychody wzrosły o czterdzieści jeden i pół procenta do dwa i trzynaście setnych miliarda dolarów, a wynik netto o dwieście dwadzieścia procent do czterdzieści osiem i trzy dziesiąte miliona dolarów. Spółka zawsze osiąga najwyższe wyniki w ostatnim kwartale roku. No ciekawe, czy uda im to się powtórzyć w przyszłym roku. Daj znać w komentarzach, jak ty uważasz. Lećmy dalej. Benefit System kupił spółkę Total Fitness za siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć milionów. Benefit System zawarł umowę kupna spółki Total Fitness za nie mniej niż siedemdziesiąt pięć milionów i nie więcej niż osiemdziesiąt pięć milionów, podał Benefit System w komunikacie. Jak podano, na mocy umowy Benefit kupił cztery tysiące sześćset trzy udziały stanowiące osiemdziesiąt osiem i dwadzieścia trzy setne procent udziałów w kapitale zakładowym spółki. Nabędzie też sześćset czternaście udziałów stanowiących jedenaście i siedemdziesiąt siedem setnych procenta udziałów w kapitale zakładowym po rozliczeniu ceny. Lotos planuje co najmniej kilkaset milionów złotych inwestycji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Grupa Lotos planuje w przyszłym roku co najmniej kilkaset milionów złotych inwestycji, poinformował P U B Biznes Jarosław Wróbel, wiceprezes grupy Lotos. Na pewno będzie to co najmniej kilkaset milionów złotych, ale nie chciałbym spekulować, czy będzie to kwota wyższa niż zaplanowana na ten rok. Do grudnia tego roku zapadną ostateczne decyzje. Lećmy dalej. Vistula chce kontrolować marżowość pomimo presji kosztowej. Grupa Vistula podtrzymuje tegoroczny cel wzrostu rok do roku przychodów i marży brutto na sprzedaży. Spółka musi zmierzyć się z presją kosztową, ale celem jest kontrola marżowości, poinformował P Biznes przedstawiciel zarządu. Nowa strategia grupy powinna zostać opublikowana jeszcze w tym roku. Tak więc ciekawie, spółka podała w środę, że narastająco w okresie styczeń-październik przychody Vistuli wyniosły osiemset cztery ponad miliony i były wyższe rok do roku o dziewiętnaście i jedną dziesiątą procenta. Skonsolidowana marża ze sprzedaży wyniosła pięćdziesiąt dwa i pół procenta i była wyższa o cztery punkty procentowe rok do roku. W samym październiku skonsolidowane przychody grupy wyniosły około osiemdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych miliona, co oznacza wzrost o pięćdziesiąt pięć i osiem dziesiątych procenta rok do roku, a marża ze sprzedaży wyniosła około pięćdziesiąt pięć i jedna dziesiąta procenta i była wyższa rok do roku około osiem dziesiątych procenta. No pięknie.
I startujemy z podsumowaniem, rozpoczynamy od rynku krypto, no i widzimy jakieś pojedyncze wystrzały na altach, ale również widzimy, że Shiba nam cofa o trzydzieści dwa procent, czyli zdecydowanie shorty w grze. A jak nie wiesz, gdzie shortować, to oczywiście giełda Binance daje Ci takie możliwości. Link do giełdy Binance masz na głównym kaflu kanału, w tym miejscu jest to najlepsza i potężna giełda na rynku krypto. W środku dwie to te, gdzie najprostszy sposób możesz zakupić swoje pierwsze krypto za złotówki. Pozostałe dostępne w opisie. Zobaczmy, czy jakieś szaleństwo dzisiaj ma miejsce. No popatrzmy, szaleństwo oczywiście z dwóch stron, bo rozgrywając rynek krypto w ciągu zaledwie doby jesteś narażony na takie przepotężne zejścia, no i oczywiście na takie wzrosty. No i to jest właśnie to, to jest to szaleństwo, które odbywa się każdego dnia na rynku krypto. I przejdźmy, zobaczmy jak nastroje na rynku. Widzimy, że chciwość na jednym indeksie siedemdziesiąt trzy, a na drugim indeksie zobaczmy sobie, mamy strach na poziomie trzydzieści pięć, troszkę dziwne. Popatrzmy sobie na wycenę topowych projektów w złotówkach dzisiaj dla urozmaicenia. Widzimy, że jedna sztuka bitcoina kosztuje dwieście czterdzieści trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć złotych i dwa i sześćdziesiąt dziewięć setnych w korekcie w ciągu ostatniej doby. Ethereum siedemnaście tysięcy osiemset osiemnaście złotych i dwa czterdzieści pięć setnych na korekcie. Binance Coin jeden i dwadzieścia pięć setnych w korekcie dwa tysiące sto osiemdziesiąt jeden złotych. Sztuka kosztuje Solana cztery procent do góry. Jeżeli chodzi o te zmiany w topowej setce, to I O T E X zyskuje sześćdziesiąt jeden procent, A M P dwadzieścia cztery procent, R E F dziewiętnaście procent, O M G Network osiemnaście procent, potem szesnaście procent kolejny projekt. I jeżeli chodzi o największe spadki, to tutaj widzimy, że Shiba jest numerem jeden w topowej setce, trzydzieści trzy procent w dół, Maker osiemnaście procent, Loopring siedemnaście procent, szesnaście procent, Sandbox. Tak więc widzimy, że po tych spuchnięciach oczywiście odwrót musi mieć miejsce, a zostają jak zwykle ci, którzy kupowali na samym szczycie. No to popatrzmy jak tam Hero, bo Hero również nie oparło się korekty, sześć i osiem dziesiątych procent, czternaście centów w tym momencie za jedną sztukę, sześćdziesiąt pięć milionów dolarów w ciągu ostatniej doby się przemieliło. Jeżeli chodzi o tutaj największe spadki od szczytu, czyli osiemnastu centów, mamy dwadzieścia jeden procent na tym cofnięciu, a od dołka z trzynastego lipca mamy dwa tysiące pięćset trzydzieści jeden procent na plusie. No to lećmy teraz z rynkiem zagranicznym, bo sam jestem ciekawy, co oni tam dzisiaj wyprawiają po tej decyzji, która wczoraj zapadła, a jutro przypominam, że bardzo kluczowa informacja płynąca z amerykańskiego rynku pracy, osiemdziesiąt dwa, ekstremalna chciwość na rynku panuje, jak widzimy. Jeżeli chodzi o S and P pięćset w tym momencie, to to widzimy, że Microsoft trzydzieści cztery setne na plusie, Apple traci czternaście setnych, Adobe bardzo mocno dwa i osiem dziesiątych procent, Nvidia, popatrzmy, osiem i osiemdziesiąt osiem setnych, niesamowite. Potem popatrzmy, tutaj mamy jedenaście procent, A M D dwa przecinek sześćdziesiąt pięć procent, Google jeden i jedenaście setnych, Facebook cztery dziesiątki, Amazon prawie dwie dziesiątki, Tesla jeden i dwie dziesiątki. Tutaj mamy sektor finansowy. No, sektor finansowy dzisiaj odczuł to wszystko, co wczoraj pewnie się wydarzyło. Tutaj nawet Pfizer cofa, cofa o dwa i siedem dziesiątych, Netflix, popatrzmy, nawet spada o dwa i sześćdziesiąt trzy setne. To popatrzmy, jak tam świat dzisiaj reaguje. I świat dzisiaj widzimy, że też troszkę w czerwieni. Chiński rynek, Japonia raczej względny spokój. Tutaj mamy cofnięcie, czyli też sektor finansowy zareagował na doniesienia z Wielkiej Brytanii. Irlandia spokojnie, Kanada też żadnego szaleństwa nie mamy. Meksyk się cofa, Brazylia w czerwieni.
Nawet niezłej czerwieni. No i przejdźmy teraz do tych indeksów. Jeżeli chodzi o ropę, to w tym momencie po wczorajszym zejściu korekcyjnym mieliśmy dosyć mocne wybranie osiemdziesiąt dwa dolary osiemdziesiąt trzy centy za baryłkę. DAX. No DAX wybił nam nowe historyczne szczyty, tak więc gratulujemy. W tym momencie myśli, co z sobą zrobić. szesnaście tysięcy dwadzieścia osiem punktów. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, no to jakby to nie było. Nowe historyczne szczyty na rynku amerykańskim, cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem punktów i wyścig o rekord do końca roku trwa w najlepsze. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, również mamy historyczne szczyty szesnaście tysięcy trzysta siedem punktów, niesamowity impet wzrostowy. Dow Jones również tutaj mocno reagował na wczorajszej sesji. Dzisiaj mamy zejście korekcyjne trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt cztery punkty. Potem Russell też wybił bardzo mocno, już mamy delikatną cofkę, dwa tysiące czterysta jeden punktów. Srebro do góry dwadzieścia trzy dolary osiemdziesiąt sześć centów za uncję, złoto do góry tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa dolary za uncję, waluty do złotówki, frank odbija cztery trzydzieści sześć, funcik mocno w dół pięć trzydzieści siedem, euro do góry cztery pięćdziesiąt dziewięć i dolar również do góry trzy dziewięćdziesiąt osiem. I przechodzimy teraz już do tego, co się dzieje u nas na rynku, ale zanim do tego przejdę, jeszcze zerknijmy na jedno głosowanie. Oprócz tego, które się pojawiło wczoraj, również głosujemy i oczywiście masz okazję współdecydować o tym, jaki przegląd zobaczymy sobie w niedzielę. Mamy dwieście dwadzieścia dwa oddane głosy. Jak na razie gaming zwycięża, trzydzieści dziewięć procent oddanych głosów, ale spółki z M W I G czterdzieści również wysoko dwadzieścia dwa procent. Tak więc zapraszam Cię tutaj do oddawania głosów, a ja przechodzę już do podsumowania dzisiejszej sesji na G P W. Zaczynamy od zestawienia produkcyjnego i tutaj widzimy, że Mikiland siedem procent do góry, dziewięć milionów sześćset obrót, tak więc bardzo ładnie, Formas pięć procent do góry, Ambra dwa dziewięćdziesiąt pięć na plusie, w odwrocie mamy Cambridge sześć czterdzieści siedem na skromnym obrocie, Pamapol cztery siedemdziesiąt sześć na minusie, liderzy obrotu to Mikiland dziewięć sześćset i pięćset pięćdziesiąt tysięcy Formas. WIGtech nasz odchudzony, Review dziewięć siedemdziesiąt pięć na plusie, Elzap siedem i pół procent, Aireon pięć procent, w korekcie Comarch trzy procent, Asekopol dwa i szesnaście setnych. Liderem obrotu jest cyfrowy, Pol-, cyfrowy Polsat czterdzieści ponad dziewięć milionów i szesnaście dziewięćset Orange. Na dywidendowych spółkach Sevenet zyskuje dwanaście procent, C D R L trzy sześćdziesiąt, w odwrocie mamy Kernel jeden i trzy dziesiąte i Novita jeden i czterdzieści trzy setne. Liderzy obrotu to Kernel trzy osiemset i trzy dwieście I N G. Jeżeli chodzi o pogromców, dzisiaj Medcam zyskuje siedem i osiemdziesiąt cztery setne procent, Biomaxima cztery i pół czy Mercator cztery trzydzieści siedem, a w odwrocie mamy M B F Grupę cztery i pół procent na minusie, Cormay trzy trzynaście na minusie. Liderzy obrotu to Mercator dziesięć trzysta, siedem siedemset, Mabion, Biomet Lublin, Bańka czterysta. Na budownictwie dzisiaj Libet dwanaście i pół procent na plusie, Pozbud dwa czterdzieści cztery czy Panowa dwa czterdzieści. W korekcie za to mamy M F O trzy pięćdziesiąt osiem na minusie, Projekt Przem jeden czterdzieści siedem na minusie. Liderem obrotu jest Budimex dwa miliony, Bańka czterysta, Rafako. Dzisiaj na nieruchomościach Elkop zyskuje pięć i sześćdziesiąt osiem setnych, M L P Grupa trzy sześćdziesiąt dwa, a w korekcie mamy Triton. Na skromnym obrocie spada dziewięć i osiemdziesiąt osiem setnych, Atal pięć dwadzieścia trzy czy Wikana cztery czterdzieści dwa. Liderzy obrotu to Dom Development trzy miliony dwieście, Bańka pięćset Develia i Atal Bańka trzysta. Na energetyce w dniu dzisiejszym widzimy, że Bęcin Liderem wzrostów sześć trzydzieści pięć na plusie, cztery siedemdziesiąt siedem P G E, M L System trzy sześćdziesiąt sześć, w korekcie tylko jedna spółka jest to Zepak jeden procent w dół, liderzy obrotu jest to P G E dwadzieścia dwa miliony dziewięćset, szesnaście czterysta Tauron. Na turystyce Elkop pięć sześćdziesiąt osiem na plusie, Interferry jeden dwadzieścia dwa, w korekcie Novaturas dziesięć procent i Efekt dziewięćdziesiąt trzy setne. Liderem obrotu jest Enter, dzisiaj walka podaży z popytem zero, nikt nie zwy-, nikt nie wygrał i Bańka sto na obrocie. Odzieżówka, tutaj L P P zyskuje trzy i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych na plusie, C D R L trzy sześćdziesiąt, Vistula dwa dziewięćdziesiąt jeden, w korekcie za to mamy Sanwil trzy trzydzieści, dwa czterdzieści jeden Silvano. Liderem obrotu jest L P P dwadzieścia pięć milionów dziewięć sześćset C C C, Pepco osiem sto. Na gastronomii Amres na największym obrocie dwa miliony trzysta, na plusie jeden i trzydzieści trzy setne, Sphinx i Hamburger bez zmian, w korekcie I B C Polska spada jedenaście procent i jak widzimy na Ukrainie Milkiland zyskuje dzisiaj siedem i czternaście setnych, sześć czterdzieści trzy Owostar, trzy cztery dwadzieścia Agroton, a w korekcie mamy Cool Energy siedem procent na minusie, Kernel jeden i trzy dziesiąte. Lider obrotu to Milkiland dziewięć sześćset i sześć trzysta Cool Energy. Jeżeli chodzi o gaming, znów nie działa, jeżeli chodzi o rejestr krótkiej sprzedaży. Próbowałem przed nagraniem jeszcze odświeżyć, ale niestety się nie ładuje. Tak więc jeżeli coś się uległo zmianie, to możesz podrzucić oczywiście w komentarzu. C A Games dzisiaj eksplodowały, to potężny obrót i też ciekawe wybicie siedem trzydzieści cztery na plusie, mm, potem trzy Games sześć osiemnaście na plusie, GameEvo cztery dziewięćdziesiąt dziewięć do weryfikacji, e, Image cztery osiemdziesiąt, no ale tutaj pamiętajmy, że mamy ponad siedemdziesiąt spółek, no i nie wygląda to cały czas zbyt pozytywnie na gamingu. Z drugiej strony najwięcej dzisiaj spada Warsaw, tracąc piętnaście i sześć dziesiątych procent, B K D Games jedenaście i pół procent, Sherry siedem dziewięćdziesiąt sześć, Moonlight siedem procent i jeżeli chodzi o obroty, tutaj największy generuje C D Projekt, który pięćdziesiąt milionów dzisiaj się przemieliło i bardzo ładny wzrost, cztery trzydzieści dwie setne na plusie, T S Games dwa i pół procent, pięć milionów sto, trzy trzysta, Eleven Bit, C A Games trzysta, dwa osiemset, B K D Games i Huge Bańkę sto. Sam indeks rośnie dzisiaj o trzy i sześćdziesiąt sześć pięćset, trzy sześćdziesiąt pięć setnych procenta, dwadzieścia jeden tysięcy sto siedemdziesiąt osiem punktów. Na bankach dzisiaj piękna zieleń, odbicie po wczorajszych korektach. mBank eksplodował osiem dwadzieścia sześć na plusie, handlowy pięć procent, Millennium cztery siedemdziesiąt pięć, P K O B P cztery dwadzieścia trzy, cztery Santander, sam indeks trzy sześćdziesiąt trzy na plusie, dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia punktów, w korekcie tylko dwa banki, jest to Santander pięćdziesiąt trzy setne i Getty Noble jeden procent. Liderem obrotu jest P K O S A, potężny obrót dwieście dwadzieścia cztery miliony i jeden sześćdziesiąt dziewięć setnych na plusie, tak więc podaż naciera niesamowicie. P K O B P sto dziewięćdziesiąt dziewięć milionów, tutaj już tej podaży aż tak dużo nie było jak w przypadku P K O S A, ale cztery dwadzieścia trzy na plusie jak najbardziej mamy. Jeżeli chodzi o O Z E, tutaj widzimy, że M L System odbija trzy sześćdziesiąt sześć do góry, O Z E Capital dwa osiemdziesiąt cztery czy dwa trzydzieści jeden P E P, w odwrocie mamy Sundragon siedem i pół procent, L Q sześć dwadzieścia trzy czy G-Energy pięć pięćdziesiąt. Lider obrotu to M L System Bańka siedemset. Lecimy teraz z tym, co się dzieje ciekawego na indeksach. Popatrzmy sobie, gdzie są indeksy. Gdzieś mi się tutaj I już są indeksy, tak więc lecimy z powrotem. WIG Games liderem wzrostów trzy sześćdziesiąt pięć, banki trzy sześćdziesiąt trzy, Energia trzy pięćdziesiąt. Z głównych indeksów, które oglądamy w szczegółach, WIG dwadzieścia rośnie dzisiaj o dwa i czterdzieści siedem setnych procent, dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem punktów, M WIG czterdzieści rośnie o dwa trzydzieści sześć setnych na plusie pięć tysięcy osiemset cztery punkty i S WIG osiemdziesiąt rośnie półtora procent, dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dwanaście punktów. Jeżeli chodzi o największe spadki, jest to nieru-, indeks WIG nieruchomości jeden i jedenaście setnych, NewConnect spada sześćdziesiąt osiem setnych czy Info siedem dziesiątych. Z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na szczegóły, to popatrzmy tutaj największe wzrosty na WIG dwadzieścia notuje P G M cztery siedemdziesiąt siedem setnych, Mercator cztery trzydzieści siedem czy C D Projekt cztery trzydzieści dwa. W korekcie tylko dwie spółki, jest to K G H M dwadzieścia trzy setne i Asseco Pol dwa i szesnaście setnych. Liderzy obrotu jest to P K O S A dwieście dwadzieścia cztery miliony sto dziewięćdziesiąt dziewięć, P K O B P, Allegro sto dwadzieścia osiem, trzysta milionów K G H M. Na średnich spółkach z M WIG czterdzieści popatrzmy sobie dzisiaj największe wzrosty to Kruk, eksplodował wręcz jedenaście i trzydzieści siedem setnych procent, mBank osiem dwadzieścia sześć, Famur pięć siedemdziesiąt jeden, a w korekcie mamy Develie cztery trzydzieści cztery, Comarch trzy procent, Kenty jeden dziewięćdziesiąt dwa na minusie. Liderzy obrotu jest to mBank sześćdziesiąt milionów trzydzieści cztery, Alior Kruk trzydzieści jeden. Jeżeli chodzi o S WIG, to zerknijmy sobie, co ciekawego się dzieje. I tutaj widzimy, że Stal Produkt czternaście dziewięćdziesiąt na plusie dziewięć siedemdziesiąt pięć Review, Bogdanka siedem dziewięćdziesiąt jeden, C A Games siedem trzydzieści cztery, a w korekcie dzisiaj Atal traci pięć dwadzieścia trzy na minusie, I N C cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, Cormay trzy trzynaście. Liderzy obrotu jest to Stal Produkt dziesięć milionów czterysta, osiem i pół miliona Bogdanka i też ładne odbicie siedem dziewięćdziesiąt jeden, Cognor trzy sto, jeżeli chodzi o obroty. Lećmy teraz z New Connectem i zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje. I C P T siedemdziesiąt jeden procent zblokowane do weryfikacji, B V T dwadzieścia dwa, Kupiec osiemnaście, Sevenet dwanaście, to są te największe wzrosty, jeżeli chodzi o New Connect. Forma pod względem obrotu się tutaj wyróżnia pięć procent, pięćset pięć tysięcy, Biomaxima cztery i pół procent, dwieście dwadzieścia cztery tysiące. Zobaczmy na największe <clears throat> spadki w dniu dzisiejszym, które spółki najmocniej lecą. I jest to Warsaw piętnaście procent, sześćset czterdzieści siedem tysięcy, Ekopark trzynaście dziewięćdziesiąt siedem na skromnym obrocie, na dużym obrocie na pewno B K D Games spada jedenaście i pół procent, dwa miliony osiemset. Jeżeli chodzi o największe obroty, właśnie to zobaczmy, czy mamy spółki, które generowały duże obroty, tylko B K D Games dwieście osiem, dwa miliony osiemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Nie mamy potem spółek, które wybiły nam powyżej właśnie miliona. I jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, popatrzmy sobie, co tutaj się dzieje. Widzimy, że I F C Capital, no co tam się dzieje? Jak wiesz oczywiście, jakie info za tym stoi, to koniecznie podziel się w komentarzu. pięćdziesiąt trzy procent do góry, pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy obrotu. Potem, jeżeli chodzi o kolejną spółkę potwierdzoną, to jest Bumek dwadzieścia jeden procent do góry, dziewiętnaście milionów, Capdom osiemnaście, Stalprodukt czternaście i dziewięć dziesiątych, Moj czternaście, Libet dwanaście, Kruk jedenaście, P B S Finance dziesięć. To są te największe wzrosty. Na dużym obrocie również na przykład mBank się wyróżnia osiem dwadzieścia sześć i sześćdziesiąt milionów. Jeżeli chodzi o to, tak więc bardzo, bardzo ciekawie. A statystyki dzisiejszej sesji są następujące. Obroty to miliard sześćset sześć milionów dziewięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem złotych. Transakcji zawarto sto czterdzieści cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden sztuk. Jeżeli chodzi o potwierdzenie na kolejnej spółce I F S A jest to dwadzieścia i dwadzieścia dwie setne na zamknięciu. To zobaczmy sobie, żeby nie było tak mocno na zielono, czy mamy cokolwiek, co tak spada, czy też nie. Widzimy, że tutaj Novatura spada dziesięć procent na skromnym obrocie, D G A dziewięć procent, Q-Energy siedem jedenaście setnych, Quantum sześć pięćdziesiąt osiem czy Braster pięć osiemdziesiąt dziewięć. No i liderzy obrotu pewnie trząs WIG dwadzieścia jak najbardziej tak. Nie mamy nikogo, kto by tutaj przebojem się wdarł do tej listy. I zerknijmy sobie również na indeks, na to odbicia, bo mamy piorunujące odbicie na WIG-u. Tak więc widzimy, że stany bardzo mocno rosną. Mamy nowe historyczne szczyty na tych topowych indeksach, również DAX nawet na historycznych szczytach. No to jak widzimy, rynek u nas również pięknie reaguje. Mamy tłuste wzrosty na WIG-u. WIG wraca już do testów. No jak dobrze pójdzie, to jutro będą testować wcześniejsze historyczne szczyty. WIG dwadzieścia również wraca do wzrostów i zobaczymy, czy też uda im się powrócić na jutrzejszej sesji właśnie pod ten poziom poprzednich szczytów. Podobnie S WIG osiemdziesiąt też wykonuje dosyć silny dzisiaj ruch powrotny. No i oczywiście nasz mocny M WIG czterdzieści, który zachowuje się zupełnie inaczej niż poprzednie indeksy. Popatrzmy, tutaj odpadaliśmy od tych boksów i kontynuowaliśmy zejście korekcyjne, a tutaj M WIG czterdzieści zachował się zupełnie inaczej. Postał w miejscu i rozpoczął rajd wzrostowy. Tak więc bardzo ciekawa sytuacja. Daj znać, jak Ty oceniasz tą dzisiejszą sesję. Co ciekawego może się dziać na rynkach, czy to polskich, czy to zagranicznych w tej ostatniej sesji na, w dniu jutrzejszym. Przypominam, że czekamy na N F P czternasta trzydzieści. Jutro bardzo istotne dane. Zobaczymy, czy będą pozytywne, czy też negatywne. No i jak na to wszystko zareaguje rynek. Pozdrawiam, trzymaj się, na razie, hej.